Yo, siemano, to ja, Dawid GamerYt i dzisiaj jesteśmy na moim vlogu na kanale. I dzisiaj będziemy sobie mówić, co będziemy robić. Yy, oczywiście będziemy grać w Brawl Stars. Zrobię być może z trzy odcinki w dwa dni. Yy, I oczywiście nagram yy, też yy, granie w wersji trzy, jak mówiłem na początku nagrywania na YouTube'a. I oczywiście przypominam, koniecznie zasubskrybujcie y, mój kanał, y, dajcie koniecznie łapeczkę w górę. Y, chcę, żeby ich było jak najwięcej. Y, I zostaw, i jeszcze raz potem zostawcie suba, łapeczkę w górę, aby y, otrzymywać wszystkie powiadomienia. Tam jest na dole taki czerwony przycisk, o, proszę go kliknąć. Eee, I dzisiaj ogólnie, no, mówiłem, na, nagram Granny. Eee, jutro, pojutrze nagramy Brawl Stars. Eee, I dołożę jeszcze jedną grę, gr, gra niespodzianka. Oczywiście live'y będą w każde piątki. Jak nie będę mieć czasu, to nie będę nagrywać live'ów w ten sam dzień. Godzina to zobaczycie jak w powiadomieniach. I wszystkie filmiki, które otrzymacie, macie zalajkować. Link będziecie mieli w opisie do mojego kanału. No to do widzenia, pa pa!